Tyryryry, tyryryry, ty, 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 tyryryry, tyryryry. Czek, oto już się nagrywa? Siemcia widzowie, dzisiaj Typek gotuje part siedem. I, i dzisiaj ugotujemy my burgerki. Więc dzisiaj wyjechałem y, na, y, do Warszawy i wynająłem mieszkanko. Już zaraz wam pokażę. I nawet je pomalowałem. O takie mieszkanie se kupiłem. Podoba wam się? Wyjechałem tylko na tydzień. Więc ugotujemy dzisiaj burgerki. Niestety Sick Chase nie mógł z nami przyjechać, bo pociągiem nie mogę wprowadzać koniów, ale przynajmniej Blazik! Blazik! Powiedz, Blazik, do widzów cześć. O, przywitał się. Więc na razie stoi tu. O, właśnie jedziemy po kilka ważnych składników. O, i właśnie miałem coś z- zamówić. Dzień dobry, poproszę... A, źle poszedłem. Dzień dobry, poproszę jednego Big Cheese'a. Już się robi. Proszę o to zamówienie. Dziękuję, niewidzialny człowieku. No, do widzenia. Do widzenia. Więc teraz jedziemy do sklepu. Mmm, ale wielkie, jaka wielka galeria. Coś wygląda jak tam w Brookhaven. Żeby ku, żebyśmy mogli ugotować właśnie nie tutaj burgery, to musimy kupić kilka składników. Ale nie wiem, czy w galerii znajdziemy kilka. Wołowina będzie nam potrzebna. Hmm. U, tu jest jakaś wołowinka. Biorę.
Do- Dobra, teraz jedziemy do jakiejś galerii. Och ty... Och. Patrz jak je, je, idziesz! Nie stój na drodze, dziewczyno. No, ludzie nie są jacyś nieprzytomni. Skręcamy w prawo. Kurczę, długo się jedzie właśnie na, na tą galerię. Na złote tarasy. A babku pojadę do spożywczaka. Tam jest więcej rzeczy. Więcej artykułów spożywczych. Więc dajcie lajka i suba. Blazik, nie o to chciałem prosić, żebyśmy wjechali na górkę. No. Blazik. Blazik! No pięknie, Blazik, patrz jak jedziesz. Przynajmniej się nie rozbił, bo to żywy samochód. A żywe samochody są twardsze. Zamek? Nigdy nie widziałem zamku, ale mam ochotę tam zajrzeć. Ohohoho. Jak tu? Jak tu czadowo. Co tam jest? Lochy. Siekiera. Pokrywka. Co to było? Uuu, wygląda jak Dorsy trzy. Wow, szable. Nie wiem, czy to jest szabla, ale ok. Ui! Zimna woda! Dobra. Jedziemy na skróty. Pff. Blazik. Blazik tak trąbi. Uważaj! Łup! <laughs> O Boże!
O, ktoś tutaj pracuje w końcu. <laughs> Co pani robi? Wynocha. Co się dzieje? No, no. No. Nie wiem, co się stało. Ale nie chcę o tym wiedzieć. Biorę bułę, ziarenka, kola, woda, bukiecik, kanapki, wędlina, lodziki, przyprawy. Nie, to są składniki. O tak, to, to i to. A mnie wkurza ta muza. Dobra, jedziemy. Blazik. Wa, bierz, wal muzę! Dy, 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 dy. Wow, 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 wow. Ała! Moja noga. Bajlek. Ała. Chyba złamałem nogę. Co się stało? O. Hmm? Czemu jestem w szpitalu? Hmm? Operacja? O nie, ja się boję operacji. A! A! Jestem w swoim domu? A ty? A ty? Ty? Spadaj z mojego domu. Ty czarno kobieto, która chcesz na pewno okraść mi safe! Wracaj mi tu. Wracaj. No. No i spokojnie. Czy ja śnię? Czy ja miałam jakiś zły koszmar?
Sick Chase. Sick Chase. O, tu jesteś. Myślę, że ktoś mi tu wlazł. Zamykam drzwi. To na klucz. Zostań tu, Sick Chase. Albo nie. Zostaniesz w garażu. No halo. Usuwam to wszystko, usuwam. Dość. To mi tutaj postawię. Chodź tu, nie wyjdziesz mi stąd. Dobra, wyszedłem z domu i już nic nie ma. O nie. Won mi i ty won mi. No, teraz nikt mi tu nie wejdzie. Dobra, gotujemy! Let's cook! Uwielbiam tą serię, bo tak! Więc tutaj wstawiamy nasze składniki. Tutaj na stole. I czas je zmieszać naszą backą, backowatą, backowatości. I eksplozję bombowca bombów. trzy, dwa, jeden. Pacaka, bum, szakalakam, pam, szakapa, pa, pam. Dobra, czas je wrzucić do mikrofali. Pieka, ja mam w domu mikrofalę? Nie, piekarnik. Dobra, wsadzamy. I teraz czas obejrzeć telewizję i nasz ulubiony program. Ludzie, co to jest? Nie wiem, ale bardzo dziwne. Czas obejrzeć program jakiś. Survival cztery! Czas to obejrzeć. Dobra, przygotowujemy popcorn. Dobra. O, chyba jest gotowe, są już burgery. Wow, burgery gotowe. Czas je zjeść. Już teraz. O, jemy. Niom, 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 niom.
Co tam? O, o, a, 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 a.
I co dalej, mamo?